Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber kropka com, z tej strony zapraszam na nasze spotkanie z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie, a dziś porozmawiamy o spółce Text, czyli dawnym Livechacie, czy pięćdziesięcioprocentowa przecena jest okazją na spółce oraz zwrócimy uwagę na ważny parametr przedsiębiorstw, czyli marża zysku netto, która pozwala na właśnie znalezienie dobrej przestrzeni do tego, żeby rozwijać usługę, rozwijać produkt w momentach, w których konkurencja depcze nas po piętach lub zmniejsza nam się rynek. Inaczej mówiąc, wysokomarżowe produkty są super. A więc zaczynamy. Kciuk w górę, subskrypcja kanału to na początek, a teraz lećmy z tematem. Tak jak wspomniałem, Livechat, czyli Text, to jest spółka, która została skorygowana czy przeceniona o pięćdziesiąt procent i pytanie, czy bez powodu, czy jednak jest ku temu jakiś powód i warto poczekać jeszcze z zakupem akcji, więc do wykresów za chwilkę wrócimy. Natomiast w pierwszej kolejności warto pamiętać, czym się spółka Text zajmuje. Otóż przede wszystkim tworzy produkty dla innych firm, które sprzedają w internecie. A mamy e, najbardziej popularny produkt Livechat, czyli po prostu czat, podobnie jak w Squaberze, w prawym dolnym rogu możesz porozmawiać z nami, zadać nam pytanie, my odpowiadamy między ósmą a osiemnastą od razu i w ten sposób możesz zadać pytanie fundamentalne, techniczne, czy fun- pytanie typowo związane z obsługą aplikacji i zawsze Wam udzielimy odpowiedzi. I wiele firm, my to mamy od zawsze, od kiedy tylko istniejemy, od dwa tysiące dziesiątego roku, natomiast wiele firm korzysta z tego, no, w pandemii się obudziło lub zaczęło korzystać także z automatyzacji tego typu, czyli drugiego produktu, jakim jest chatbot, bo w, po prostu nawał klientów, którzy zaczęli komunikować się przez komunikatory na sklepach internetowych, zaczął być tak duży, że obsługa tego osobami fizycznymi byłaby problematyczna. My tutaj mamy ten problem, że komunikaty czy pytania, jakie zadajecie, one są często różne, w związku z tym też taki chatbot ma małe zastosowanie u nas, większe znaczenie właśnie ma sama możliwość komunikacji. Natomiast tutaj spółka jakby dostrzegła ten element i zaczęła właśnie produkować także chatbot. Później pojawił się helpdesk jako trzeci produkt i ogólnie spółka zarządza dziś czterema produktami tego typu. Więc jest to bezpośrednio związane z obsługą sprzedaży w internecie. I to ma swój minus, ponieważ taki wzrost, który obserwowała spółka w pandemii, on jest trudny do uzyskania. Zobaczcie, że liczba nowych klientów, która pojawiła się od dwa tysiące dwudziestego roku, jest, była ogromna. I tak było do dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy spółka zdecydowała się podnieść ceny, bo była inflacja. E, więc nawet część klientów spadła, czy jakby liczba klientów łącznie płacąca spadła, ale podwyższył się wskaźnik średniego, średniej wartości klienta, e, skokowo oczywiście, bo to wpłynęło na po prostu, czy wpłynęły na to ceny, które zaakceptowała większa część klientów. E, natomiast no, warto zauważyć, że to się znowu ustabilizowało na podobnym poziomie, ta średnia wartość klienta, natomiast wartość pozyskanych klientów niestety spada. To jest dla LiveChata, czyli do tej podstawowej, największej największego produktu, który spółka sprzedaje dla dwudziestu paru tysięcy klientów, no, próbując cały czas sprzedawać także inne usługi jak ten chatbot czy helpdesk. W każdym razie tutaj widzimy stagnację i to było niebezpieczne, co zwróciło uwagę już w październiku. Trochę lepiej wygląda chatbot, ale on też wypłaszczył swoją liczbę klientów płacących, więc to też jest niepokojąca zmiana. Ja o tym właśnie mówiłem w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie wskazywałem na to, że czat ma problem, argumentując właśnie, że spowolnienie we wzroście klientów, a niestety, jak to w każdym biznesie SaaS-owskim, czyli serwis kierowany dla użytkowników, ma problem, w post-, czy jakby powtarzalne przychody mają problem, bo biznesy po prostu padają. Więc jeżeli mamy firmę, która sprzedaje w internecie, przestaje sprzedawać, to rezygnuje z wszystkich usług, w tym z live chata czy chatbota. Nie, więc w ten sposób po prostu baza klientów się kurczy i spółka musi więcej wysiłku włożyć w to, żeby pozyskać nowych klientów. I to jest naturalne, jakby naturalny cykl w momencie, w którym był boom, a teraz jest lekkie spowolnienie w tym temacie. Więc warto obserwować i subskrybować kanał, dlatego że będziesz na bieżąco. Wtedy mówiliśmy o tym, że prawdopodobnie cena będzie spadała w kierunku stu złotych. Dziś już mamy niżej, bo mamy poniżej osiemdziesięciu złotych za akcję, ale zarząd to też widzi. I tutaj na relac-, w, w ramach relacji inwestorskich pojawił się też wywiad czy komentarz, w którym mówiono o tym, że faktycznie spółka będzie w tym jeszcze roku przedstawiała wyniki sprzedażowe nowego produktu, więc to jest na pewno duży plus, ponieważ spółka wskaże, że jest szansa na to, żeby faktycznie poprawiać przychód. Mam nadzieję, że pozyskując też nowych klientów, bo wtedy ten cross-selling lub upselling jest jak najbardziej możliwy. Natomiast no, jak najbardziej spółce powinno zależeć na tym, żeby z tego klienta, który posiada, jak najwięcej mieć przychodu, to jest raz, a z różnych źródeł pozyskiwać samych klientów. A tutaj też pojawiła się informacja, że Knowledge Base zostanie po-, połączony z helpdeskiem. Myślę, że to jest pewien proces optymalizacji. Na koniec czwartego kwartału było, przepraszam, nie dwadzieścia parę tysięcy, tylko trzydzieści siedem tysięcy osiemset czterdzieści osiem klientów live chata, chatbota dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt cztery i helpdesku tysiąc sto sześćdziesiąt trzy. Warto zauważyć jedną rzecz, którą tutaj też spółka wskazała, że pięćdziesiąt dziewięć klientów, zaledwie pięćdziesiąt dziewięć klientów z przyjmijmy łącznie czterdziestu tysięcy klientów, co jest zaokrągleniem oczywiście, bo tak nie jest, płaci za wszystkie produkty. Więc widać, i to jest słuszna uwaga, że jest ta przestrzeń do tego, żeby cross-sellingować, upsellingować produkty, lepiej konstruować na przykład te oferty i w ten sposób pozyskiwać więcej przychodu z klienta. Więc to się prawdopodobnie będzie działo, spółka prawdopodobnie na tym postawi, a dodatkowo dodając nowy produkt. Co więcej, spółka też uważa, że już zatrudnienie, to na dole widać, jest już na wysokim, wystarczającym poziomie, więc nie ma powodów do tego, żeby je znowu zwiększać.
No to jest oczywiście pozytywne, bo przez pewien czas wzrost kosztów właśnie wynikał z tego, że spółka no, raportowała po prostu konieczność zatrudnienia nowych osób przy coraz wyższym wynagrodzeniu, bo wynagrodzenia w I T rosły. My analizujemy spółkę dość regularnie i w ostatnim komentarzu technicznym wskazywaliśmy na to, że wyjście powyżej osiemdziesięciu ośmiu złotych byłoby sygnałem do tego, żeby cena zaczęła rosnąć w górę do stu złotych. To się nie wydarzyło, bo ostatecznie wróćmy do wykresu, spółka nie wybiła osiemdziesięciu ośmiu złotych, zatrzymała się w okolicach tych osiemdziesięciu sześciu. No i to jest niebezpieczne. To jest, znaczy w sensie to po prostu pokazało, że jest dalej podaż i dziś na razie też nie ma odreagowania, cały czas dominuje podaż na rynku. No ale teraz skupmy się na chwilkę na tej sytuacji technicznej. Tutaj z perspektywy technicznej, jak wymierzymy Market Volume Profile z całego ruchu wzrostowego, to widać taką przestrzeń między poziomem osiemdziesięciu paru złotych, osiemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu sześciu, tam gdzie rynek się w sumie zatrzymał na osiemdziesięciu sześciu złotych i który też poziom wskazywaliśmy, że jakby rynek wybił w górę, to znowu by się otworzyła przestrzeń do wzrostów. Do poziomu około sześćdziesięciu czterech, sześćdziesięciu dwóch złotych nie ma wolumenu. Czyli rynek ma przestrzeń, którą często pokonuje po prostu jednym dużym ruchem. Dlatego to jest bardzo niebezpieczne dla spółki Text. Warto mieć to z tyłu głowy, że jak tutaj nie, nie będzie popytu za chwilę, to będziemy mieli spadek o kolejne piętnaście, dziesięć, piętnaście złotych niżej. I tam z kolei byłoby już ciekawe z kilku powodów, do których dojdziemy zaraz fundamentalnie, między innymi do tej marży zysku netto. W każdym razie tutaj w tych okolicach sześćdziesięciu paru złotych byłoby bardzo ciekawe miejsce. Natomiast w krótkim terminie, jak popatrzymy na strefy właśnie popytu i podaży Squabera, to podaż mamy aktualnie na dziewięćdziesiąt osiem sto złotych, stąd też właśnie uważaliśmy, że tam będzie kolejny bardzo ważny opór. Natomiast właśnie też strefa popytu jest na sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa złote, więc jak macie Squabera Premium, to kiedy cena tam i alertujecie spółkę Text, to kiedy cena tam dojdzie i zareaguje na tą strefę, to otrzymacie alert właśnie, który wskazuje, że tutaj pojawiła się, pojawiła się reakcja na strefę popytu, co się dzieje zupełnie automatycznie. Co więcej, żeby Wam pokazać, że te alerty działają i to działają w sposób bardzo prosty, no bo jakby nie dodajemy tam żadnej filozofii do tego, to regularnie mamy taką strategię stref popytu, gdzie po prostu bierzemy spółki, które reagują na strefę, mamy stop loss jeden procent pod strefą, take profit na pierwszym możliwym oporze i ta strategia regularnie pokonuje benchmark. E, oczywiście w takich bardzo ładnych, silnych, trendowych ruchach e, ona będzie trochę w tyle, natomiast w okresach zwłaszcza korekt, który wydaje się, że gdzieś na rynku ta korekta zaczyna się wieścić, bo już mieliśmy lekki spadek ostatnio, e, radzi sobie super, bo ma, bierzemy krótkie ruchy, ale przede wszystkim chodzi o samą reakcję. Reakcja na strefę popytu jest bardzo często ładna, widoczna i daje możliwość wejścia po bardzo dobrej cenie, zbudowania sobie lekkiej przewagi w krótkim terminie i jeżeli rynek fajnie odejdzie od strefy, pojawi się silny wzrost. Tutaj akurat takim fajnym przykładem e, był DataWalk na przykład, tak?
który teraz, co się tam dzieje, to jest inny temat, ale w samej strefie popytu, jak rynek zareagował tutaj na samym dołku, pisaliśmy też w komentarzu o tym, po trzydzieści dwa złote, to reakcja na to daje Wam możliwość odejścia po bardzo dobrej cenie i wtedy jest dużo miejsca na to, żeby decydować, czy trzymać, czy prowadzić pozycję inaczej, cokolwiek z tym zrobić, bo jest wejście w bardzo dobrym momencie. Więc pilnujcie live chata, bo w tym, w tych okolicach sześćdziesięciu paru złotych, sześćdziesięciu jeden, dwóch złotych byłoby to interesujące do skorzystania. Natomiast to nie jest wszystko, dlatego że spółka wypłaca regularnie dywidendy. Spodziewamy się, że, to, że jakby ogólnie rynek spodziewa się, że dywidenda zostanie utrzymana w kolejnych kwartałach, że spółka nie zacznie tracić klientów, tylko po prostu zrestrukturyzuje trochę sprzedaż i po prostu będzie po gorszym okresie lepiej. I tutaj zaczniemy mówić o wynikach, żeby jakby dywidendzie rzędu sześciu, siedmiu złotych na akcję w kolejnych okresach. Więc jak cena spadnie do okolic dziesięciu czy sześćdziesięciu paru złotych, to stopa dywidendy będzie wynosiła około dziesięć procent, ta oczekiwana. To jest bardzo dużo. Livechat y, zwykle tą stopę dywidendy miał na poziomie rzędu kilku procent, czterech, pięciu procent w skali roku. On wypłaca zaliczki regularnie, nie? Więc w ten sposób też pokazuje, że to już by było dość bezpieczne. No więc pytanie, czy aż tak nisko cena spadnie, żeby było aż tak bezpiecznie? Co może ku temu nas kierować? Tutaj jest jedna zmiana, która wzbudza trochę niepokoju, wydaje mi się, że też zaburza, że tak powiem, porównania rok do roku, bo spółka została przez biegłego rewidenta przymuszona, powiedzmy, do innego księgowania zobowiązań z tytułu umów zawartych z klientami. Nie znalazłem, przygotowując się do tego materiału, informacji tej dokładnej rekomendacji ze strony biegłego rewidenta. Być może czytaliście, więc dajcie znać w komentarzu, jaka ona była. Natomiast jak dobrze znając biznes tego typu, zakładam, że po prostu Livechat każdy przychód od klienta od razu księgował już po swojej stronie jako po prostu zysk. Po prostu, bo klient zapłacił, więc tyle. Natomiast biegły rewident podejrzewam, że zwrócił uwagę na to, że hola hola, ale wy musicie przez pewien czas świadczyć usługę. Więc to nie jest tak, że macie już to w swoich zyskach, tylko musicie to utrzymywać jako zobowiązanie względem klienta. I dopiero w momencie, w którym dostarczycie do końca zobowiązanie, wtedy możecie sobie to przeksięgować potencjalnie proporcjonalnie względem okresu. Jeżeli abonamenty na Livechat, na chatbot są na miesiąc, kwartał, rok, no to będzie to wpadało w krótkoterminowe rozliczenia. Jeżeli powyżej roku, to w długoterminowej. Tutaj widzimy, że takich długoterminowych jest ponad dwa miliony złotych, a krótkoterminowych sześćdziesiąt siedem. Nic to nie zmienia, jeżeli chodzi o finanse spółki, jeżeli chodzi o realne finanse spółki. Natomiast zmienia znacząco, jeżeli chodzi o te księgowe aspekty, no bo już widzimy, że kapitały są mniejsze, spadek kapitału widać. Tutaj um, Można to zaobserwować w bilansie, ale na, na przykład zobowiązania krótkoterminowe nagle rosną i można by było powiedzieć, że hola, coś tu się dzieje złego w spółce, bo nagle spółka ma zobowiązania krótkoterminowe. To jest tylko i wyłącznie zmiana księgowa, e, która ma implikacje inne, ale co do zasady, e, co do zasady jest kwestia, kwestia taka, że jest to, e, jest to po prostu zmiana księgowa, a nie ma to, nie, nie jest to wynik zmiany działalności operacyjnej spółki. Warto o tym pamiętać. Zobaczymy jeszcze, jak się zarząd do tego odniesie, jak już w całości zaraportuje rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli um, będziemy mieli cały rok i tam też na pewno komentarz zarządu do tego będzie. E, raport finansowy będzie opublikowany dwudziestego dziewiątego czerwca i w tym okresie, tego dwudziestego dziewiątego czerwca, um, jeszcze się upewnię, ale tak mi się wydaje, dwudziestego ósmego, dwudziestego ósmego czerwca, nie dziewiątego, dwudziestego ósmego czerwca spółka zaraportuje raport za cały rok, bo oni mają przesunięty o kwartał sprawozdanie roczne. Tam nie powinno zaskoczeń być, jeżeli chodzi o przychody i tego typu tematy, no bo spółka podaje te wyniki i myśmy już je skomentowali właśnie w, w ramach tej analizy, którą Wam pokazywałem. To już są wyniki uwzględniające miesiąc od stycznia do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, który jest ostatnim kwartałem sprawozdawczym. Natomiast właśnie wydaje się, że spółka odniesie się do tego, w jaki sposób od dziś będzie raportowała, czy jakby ten raport dwa tysiące, za dwa tysiące dwudziesty trzeci już będzie wyglądał i w kolejnych miesiącach i latach, jak to będzie wyglądało. Co więcej, na grupę Text ma znaczenie dolar, kurs dolara, przede wszystkim kurs dolara. W ostatnim czasie polski złoty się osłabił um, i to ma znaczenie, bo każdy procent osłabienia się polskiego złotego względem dolara to jest wyższy przychód i mniejszy koszt, bo spółka raportuje koszty przeważnie w polskim złotym, ponieważ programiści są polscy, natomiast koszty, a wróć, przychody e, pozyskuje przede wszystkim z zagranicy w dolarach. W związku z tym e, dla spółki zmiana kursu walutowego jest jak najbardziej korzystna, stąd też na przykład w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym drugim roku przychody też były raportowane bardzo wysokie e, właśnie w polskim złotym, no bo kurs dolara do polskiego złotego był wysoko i rósł. Teraz, kiedy spadek był w dwa tysiące dwudziestym trzecim, no to uderzyło też to w wyniki live chata. No i teraz, kiedy faktycznie mielibyśmy mieć rozpędzenie się kursu dolara do polskiego złotego, no to wtedy będzie to pozytywne, a sam kurs dolara do polskiego złotego lekko dzisiaj rośnie. Patrząc na to, gdzie się znajdujemy, ja nie zmieniam na razie jeszcze swojego zdania. Cały czas uważam, że jest dość duże ryzyko tego, że wybijemy wyżej, powyżej poziomu cztery zero pięć. Jakbyście byli zainteresowani, to możecie wejść sobie w moją analizę z czerwca, pobrać sobie na wykres i w ten sposób też mieć poziomy, które uważam, że są bardzo istotne. I tutaj cztery szesnaście jest takim poziomem, do którego rynek moim zdaniem powinien dążyć. Natomiast no teraz jesteśmy w takim punkcie kluczowym. Jutro jest rozliczenie kontraktów, zarówno w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych. Będą rozli- jest, jest piątek, trzeci piątek miesiąca.
Koniec kwartału i rozliczenie tak zwane trzy wiedźmy, czyli rozliczenie kontraktów terminowych. Bardzo duże pozycje są rozliczane aktualnie na kontraktach z S and P pięćset, na opcjach na S and P pięćset, więc zobaczymy, jak się rynek ostatecznie zamknie i co się wydarzy dalej. Nowa seria kontraktów jest notowana wysoko, więc na razie rynek jest optymistyczny. I pomimo tego optymizmu w ostatnim czasie właśnie polski złoty znacząco się osłabił. No i tutaj, jeżeli popatrzymy na dolara do polskiego złotego, to wybicie powyżej poziomu cztery dziesięć dawałoby przestrzeń właśnie do cztery szesnaście, a później do luki wyborczej w okolicach cztery dwadzieścia cztery, cztery dwadzieścia, cztery trzydzieści. No tutaj na razie mamy trochę powtórkę z rozrywki, która była w kwietniu, bo też mamy podbicie do tego samego poziomu cztery dziesięć i zatrzymanie. Zobaczymy, co się wydarzy, jak rynek spróbuje jeszcze raz podejść do cztery zero pięć, cztery zero sześć. Podob-, poprzednio nie udało się tego poziomu wybić. Zakładam, że tutaj będzie jeszcze jedna próba i jak ten poziom wybijemy, to ja już wtedy będę zakładał, że cztery dziesięć padnie i skierujemy się w stronę cztery szesnaście, a miejsce jest teraz o tyle dogodne, że ryzyko jest nieduże, bo trzy dziewięćdziesiąt osiem to byłby stop loss dla potencjalnego ruchu wzrostowego. I to tyle, jeżeli chodzi o dolara do polskiego złotego. Wracając do samej spółki Text i odpowiadając na tytularne pytanie, czy to jest okazja, czy też nie, um, ja uważam, że miejsce już zaczyna być interesujące, ponieważ przecena do poziomu sześćdziesięciu złotych bez znaczącego pogorszenia biznesu będzie bardzo dużą okazją. Po prostu będzie już wybitną okazją, przynajmniej na dziś. Jeżeli się biznes bardzo pogorszy, będzie dalsza raportowana zmiana klientów, ale tego się nie dowiemy dwudziestego ósmego czerwca, bo dwudziestego ósmego czerwca dowiemy się, jak wyglądała sytuacja na stan, który już znamy, tylko dowiemy się więcej szczegółów, bo to będzie raport roczny. Natomiast wydaje się, że tutaj wakacje mogą być, końcówka wakacji może być znamienna, kiedy firma będzie dawała też znać odnośnie wyników za miesiąc od kwietnia do końca czerwca. No to tutaj jeszcze tylko sobie zerknę, kiedy spółka zwykle podaje wiadomości w komunikatach rynkowych. W trzeci kwartał został podany dwudziestego ósmego, czyli mniej więcej półtora miesiąca po zakończeniu, pod koniec drugiego miesiąca po zakończeniu, czyli tak naprawdę w sierpniu można by się było spodziewać informacji o tym, jak wyglądał um, pierwszy kwartał roku obrotowego, czyli okres od kwietnia do czerwca i czy tam się pojawiły jakieś pogorszenia czy polepszenia sytuacji. Dopóki spółka nie wprowadzi nowego produktu, to trudno mi oczekiwać, aby była duża poprawa. Zobaczcie, tutaj jednym z konkurentów um, LiveChata czy Texta jest Salesforce, który ma szerszą obsługę, czy szersze, szersze produkty, nie jest to tylko czat. I tutaj też nie widzimy poprawy. Rynek um, dość mocno zleciał.
w okolice poziomu dwustu dwudziestu dolarów. I widać też tutaj pierwszą reakcję bardzo ładną, zebrane te akcje i teraz rynek trochę będzie decydował, czy chce iść dalej na północ, czy też nie. Do zamknięcia ma całą lukę do poziomu dwustu sześćdziesięciu siedmiu dolarów po drodze z oporem na dwieście pięćdziesiąt, no ale też od szczytów z trzystu rynek spadł do dwustu, więc został przeceniony około trzydzieści procent, co też jest znamienne. Takich spółek możecie sobie przeanalizować więcej w Squaberze. Natomiast ja uważam, że warto interesować się tekstem i jak się pojawi sygnał techniczny, to wtedy z niego skorzystać. My będziemy go obserwować cały czas i jak się pojawi, to zasugerujemy taki scenariusz, więc warto go obserwować, za-, włączyć alert na spółce Text, wtedy też będą pojawiały się komunikaty E B S P oraz pojawiać się będą tutaj także alerty ze stref popytu i podaży. Natomiast niezależnie od tego alertu, który tutaj możecie włączyć na górze strony, tutaj będziecie otrzymywać informacje o komentarzach i analizach fundamentalnych spółek. Tylko pamiętajcie, żeby w ustawieniach konta, w powiadomieniach włączyć sobie odpowiedni typ powiadomień. Jeżeli nie macie zainstalowanej aplikacji na telefon, do czego zachęcam, bo ona jest darmowa i dodatkowo jeszcze jak macie, jesteście użytkownikiem premium, to otrzymujecie powiadomienia i alerty prosto na telefon, to warto włączyć powiadomienia mailowe, żebyście nie przegapili tych informacji, żeby Wam przyszły na maila, bo one są domyślnie wyłączone. Więc obserwujcie, my też będziemy patrzeć, natomiast na poziomie sześćdziesięciu złotych warto sobie ustawić alarm cenowy, bo tutaj na tekście te sześćdziesiąt złotych przy braku dużej zmiany negatywnej będzie po prostu okazją już nawet z perspektywy dywidendy, która w przyszłych latach powinna być wypłacana ze spółki, więc tutaj wpisać sobie sześćdziesiąt złotych jako oka-, no może nawet nie sześćdziesiąt, tylko sześćdziesiąt dwa i okazja, żeby też przyszedł alert cenowy ze spółki w tym temacie. Myślę, że to będzie bardzo pomocne. Ostatnio trafiłem też na rekomendację biura maklerskiego BOŚ, ale tutaj jest wycena, jest w trakcie zmiany. A, z w trakcie zmiany sto dwadzieścia złotych. Szczerze mówiąc, czytając tą rekomendację, nie widzę dokładnie modelu D C F, który oni zastosowali. Nie wiem, nie ma tego, tych wyliczeń wszystkich. Tutaj tylko są wskazane, wskazane założenia. Kiedy tak naprawdę te, te same założenia, czy, czy podobne założenia wrzuciłem do swojego arkusza wyliczającego D C F, to mi ta wartość <laughs> wyszła zupełnie inna. Jeszcze muszę sobie to przeanalizować, co oni tam chłopaki wymyślili w tym tekście. Niemniej ja nawet byłem większym optymistą, jeżeli chodzi o przychody, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o przychody, spółka zakłada, że pomału będzie ten wzrost dalej kierowany, a zysk netto będzie stabilny na podobnym poziomie, tam plus minus kilkanaście milionów w zależności od kursu walutowego oraz ze względu na koszty, czy ten zysk operacyjny jest tutaj bardzo stabilny.
a dywidenda będzie pomału rosła, więc tak naprawdę B O Ś zakłada, że zarząd spółki będzie drenował poniekąd wyniki, zamiast przeznaczać na inwestycje, to po prostu będzie wypłacał dywidendę, ze względu właśnie po prostu na to, że nie będzie pomysłu. Tak trochę to wygląda. Ja zakładając trochę większy optymizm, gdzie tutaj przychody ze sprzedaży zakładałem, że one po prostu będą rosły, bo ten nowy produkt się yy, uda. Będzie gorzej w dwa dwadzieścia w tym roku, który trwa teraz, ze względu na to, że jeszcze ten nowy produkt nie da zysków, a klienci, którzy kończą biznesy, po prostu będą podupadali. Ale mimo wszystko tutaj ta wycena wyszła dużo gorsza, więc trzeba się zastanowić co, ale nawet jeżeli tak słabo by tutaj była wartość wewnętrzna jednej akcji wyceniona, no to i tak w okolicach sześćdziesięciu złotych bylibyśmy blisko tego poziomu. Niemniej tutaj dużym plusem jest dywidenda, która wypłacana regularnie podbija wartość kursu i jej cena, tak jak powiedziałem, nawet jeżeli by dywidenda ustabilizowała się w okolicach sześciu złotych za akcję, to w okolicach sześćdziesięciu dwóch złotych za akcję wynosiłaby ona prawie dziesięć procent, co byłoby wartością wysoką jak na Text. Więc podsumowując, ja jestem dość już optymistycznie nastawiony co do spółki. Dalej nie widzę sygnałów technicznych i widzę dużą przestrzeń do tego, żeby spółka znalazła się niżej, ale w okolicach sześćdziesięciu dwóch złotych warto się zainteresować spółką, a my w Squaberze będziemy to cały czas analizować i wysyłać do Was informacje. Jeżeli Was interesuje, jak wyceniać spółki za pomocą D C F-a i otrzymać taki arkusz wraz z informacją, ze szkoleniem i udziałem w grupie zamkniętej, która przez całe wakacje będzie ćwiczyć wycenę spółek właśnie na podstawie D C F, analizy porównawczej oraz dywidendowej, no to zapraszam Was do wzięcia. Wczoraj było drugie spotkanie, ale cały czas można dołączyć. Będziemy sobie przez całe wakacje ćwiczyć wyceny, różne spółki będziemy brali na tapet. Ten arkusz otrzymacie, także P D F-a, gdzie są informacje odnośnie tego, jak do spółki podchodzić, czy do wyceny podchodzić. Więc Was serdecznie zapraszam. Dla użytkowników Squabera Premium jest dwadzieścia procent niżej od tej ceny, którą tutaj widzicie, bo to zawsze doceniamy naszych użytkowników Premium. Natomiast jeżeli chodzi o samego Squabera Premium, to pamiętajcie, że trwają wakacje darmowe w Squaberze, czyli dołączając do Squabera Premium otrzymujecie tyle dni gratis, ile zostało do końca wakacji. A, oczywiście dołączając na rok, czyli jak kupując Squabera na trzysta sześćdziesiąt dni, bo u nas rok to jest trzysta sześćdziesiąt dni, e, otrzymacie dodatkowo dziś siedemdziesiąt dwa dni gratis. Więc warto skorzystać i być bezpiecznym na wakacje, bo pamiętajcie, że Squaber to nie jest tylko szukanie okazji, to jest przede wszystkim nadzorowanie waszych sygnałów, czy waszych spółek poprzez dostarczanie alertów, komunikatów E B S P, najlepszego, najbardziej rozbudowanego kanału Pub Business, który dostarcza informacje zarówno ze spółek, jak i analiz i komentarzy do spółek, wywiadów i ważnych informacji, e, z parkietu.
ale także nasze strefy popytu i podaży. Wszystkie te rzeczy, które powodują, że jesteście na bieżąco. Będąc na plaży, w telefonie macie wszystkie najważniejsze informacje odnośnie waszych spółek i jednocześnie pomoc na czacie chociażby, który wprawdzie nie jest z Texta, bo ma konkurenta w postaci Intercomu, ale mimo wszystko na bieżąco możecie się z nami kontaktować. Więc serdecznie zapraszam. Do usłyszenia na kolejnym materiale już za tydzień. Cześć!